Kolejny zimowy weekend, czas na narty. Zastanówmy się, gdzie chcemy pojeździć, bo tak naprawdę już można wszędzie, choć nie wszędzie są takie same warunki jazdy. Jesteśmy teraz pod Czantorią w Ustroniu i sprawdźmy, jakie tutaj panują warunki. Kolej chodzi, spróbujmy. Na Czantorię najłatwiej narciarze i snowboardziści mogą wjechać czteroosobową koleją krzesełkową. To jedna z nowocześniejszych instalacji, bowiem na górze system wypinający powoduje, że można przystanąć, jeśli jest taka potrzeba. 4-4,5 minuty jazdy, jesteśmy już na górze. Zdarza się, że na szczycie Czantorii spotykamy znajomych.
No bardzo mi miło pana spotkać, bo znam pana tylko z ekranu telewizyjnego.
To jest okazja, żeby się poznać i razem pojeździć po stoku Czantorii.
No oczywiście, czemu nie?
Warunki są dobre.
No, mogłyby być lepsze, ale uważam, że na takie warunki śniegowe, jakie w tej chwili w ogóle w Polsce panują, to jest rewelacyjne.
Gotowy do zjazdu z Czantorii?
No, staram się, jak mogę. Pierwszy raz w tym sezonie na nartach.
Dopiero pierwszy raz, nie było okazji do tej pory?
Nie było okazji. Dzisiaj wyciągnąłem zakurzone narty z piwnicy. Przyjechaliśmy i sobie jeździmy.
A gimnastyka była przed jazdą?
Oj nie, niestety.
A no właśnie, a my to propagujemy.
A to jest dobra myśl. Niestety jakoś nie zmobilizowałem się.
No to teraz przynajmniej kilka przysiadów przy kamerze. Dla przykładu, proszę bardzo.
Ojej, ojej.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I teraz rękami troszkę. Tak, tak, tak. I jeszcze troszkę, i jeszcze troszkę, tak.
Okej.
I tak należy robić przed każdą jazdą, niech pan pamięta.
Dziękuję bardzo za... Nie, będę starał się to wcielać w życie.
Kto wie, czy nie uratowaliśmy pańskiego zdrowia dzisiaj.
Kto wie, oby tak.
Wrażenia z jazdy są na ogół dobre, ale trzeba uważać, bo powierzchnia jest dość zlodowaciała po ostatnich opadach deszczu, no i silnym wietrze. Zrobiło się cieplej, ale tutaj to ocieplenie nie dotarło w takim wymiarze jak na niziny, ale to nie jest ta zima, która nam się wymarzyła. Mam nadzieję, że ten okres już powoli mija i znowu przyjdą mrozy, będzie można naśnieżać, a i liczyć nawet na opad naturalnego śniegu. Wisła Centrum. To tu tydzień temu została uruchomiona nowa stacja narciarska na górze Skolnity. Na razie wejście jest trochę niewygodne, bo po schodach, choć specjalnie je przygotowano, żeby po błocie nie brnąć, ale jednak te schody trzeba pokonać. Nie jest łatwo, ale to taka zaprawa narciarska przed Wysiłkiem na stoku. Tu są piękne dwie trasy. Za chwilę opowiemy o wyciągu narciarskim, wszystko to pokażemy. Ja radzę, żeby buty narciarskie nieść ze sobą w plecaku, bo w butach narciarskich jest niezwykle ciężko. Niesamowite schody na Skolnity już pokonane, ale jesteśmy już tutaj przy kasie. Tutaj jest czynna już działająca wypożyczalnia sprzętu narciarskiego. Jak ktoś nie ma, można wypożyczyć. A ja idę dalej, w związku z tym, że wszystko mam. Zobaczymy, jak jest na trasach. Serce mocniej zabiło, jak Skolnity ruszyły.
Serce mocniej zabiło. Łzy wzruszenia po pierwszym zjeździe. Ciężka praca.
Ile miesięcy?
Pół roku ciężkiej pracy, kilka lat załatwiania dokumentacji. Te wszystkie rzeczy cały czas w pamięci są, a tutaj nagle możemy sobie pozjeżdżać.
Reasumując, radość wielka.
Radość ogromna.
Dobra, za chwilę wyjedziemy, już zbliżamy się do stacji szczytowej na Skolnity i sprawdzimy, jak wygląda ta trasa. Przyznam, że będę jechał tędy pierwszy raz, no ale dopiero co otwarte.
Zapraszam.
Jak się jeździ po własnym stoku?
Bardzo przyjemnie.
No na pewno.
A jak się jeździło?
No świetnie, świetnie. Pierwszy raz zawsze na każdej trasie ja mam taki badawczy przejazd, jak to wszystko wygląda, jaka trasa jest, czy jest szeroka, jaka jest podstawa śniegu. No tutaj na wyczucie jest w tej chwili około 30-40 cm, no ale warunki atmosferyczne ostatnio były niesprzyjające, padający deszcz i dość silny wiatr. Z pewnością to trochę przewiał.
Zdecydowanie przewiał. Pokrywa śnieżna wczoraj była dużo większa, natomiast wiatr zrobił swoje. Czekamy tylko na mróz, żeby dośnieżyć i powiększyć tą pokrywę śnieżną. Na pewno będziemy się starać to zrobić jak najszybciej.
Bardzo mnie to cieszy, że właściciel stacji narciarskiej jeździ, to znaczy, że wie, o co w tym wszystkim chodzi.
Staram się.
<laughs> To jedźmy.
Jedź.
<laughs> Teraz ferie, możecie liczyć na zwiększony ruch.
Mamy nadzieję, że ferie no nie będą ciepłe. Aura dopisze, śniegu dopada, mróz chwyci i będziemy mogli pracować w ferie, żeby wszystkich zadowolić.
Zobaczcie na te chmury. Nie zwiastują nic dobrego. Ciemne, rozbudowane i szybko przemieszczające się. To znaczy, że tam wyżej wieje bardzo silny wiatr. Odczuwalny tutaj również na Nowej Osadzie. Ale to były takie początki tego tygodnia. Teraz już powinno być coraz lepiej, choć zima bywa od początku stycznia bardzo chimeryczna. No to jedziemy. Z góry Wróblonki w Nowej Osadzie. Mocny wiatr przeszkadza trochę w jeździe. Znów brak gogli daje się we znaki. Łzawią oczy. Przypominam, że rozglądamy się na boki, czy ktoś nie jedzie, jeśli mamy zamiar szerzej pojechać. Dzisiaj jest troszkę mniej ludzi, więc mogę sobie pozwolić na szybszą jazdę większymi zakosami. I tu się na chwilę zatrzymam. Jest zimno. Porywisty wiatr wzmaga uczucie tego zimna, aczkolwiek nie ma jakiegoś wyjątkowego mrozu, ale każdy woli z pewnością piękne alpejskie słoneczko. Ja również. No czas porozmawiać o feriach i o zwiększonej liczbie narciarzy i snowboardzistów na stokach, a to zawsze łączy się z niebezpieczeństwem.
No oczywiście im więcej ludzi na stoku, tym jest ciaśniej i tym więcej mamy wypadków. Ciężko powiedzieć, czy jest to taką bezpośrednią przyczyną, bo nie zawsze jest tak, że jak jest duża liczba narciarzy, jest duża liczba wypadków. Bardzo dużo zależy od warunków śniegowych, No ale najwięcej od kondycji, także ferie się zaczynają, ludzie przypominają sobie, że jest czas na narty i dopiero pierwszy raz zakładają te narty na stoku, na śniegu, bez przygotowania, bez sprawdzenia sprzętu, a należy nie tylko obejrzeć narty, czy nie zardzewiały, ale i nastawić wiązania, sprawdzić, czy są dobrze przygotowane.
No i siebie przygotować fizycznie.
Oczywiście to właśnie tak wspomniałem, że to jest człowiek zasiedziany jak gdyby, przy tych komputerach ta młodzież siedzi, no wypadałoby się trochę poruszać. A teraz jest tak, że najbardziej lubiane wyciągi są te, gdzie można podjechać samochodem prawie pod sam wyciąg. No i ile mamy tego ruchu?
Stacja narciarska Soszów w Wiśle Jaworniku. Witam.
Witam, dzień dobry.
Jak minął okres świąteczno-noworoczny z rosyjskimi świętami?
No, okres świąteczno-noworoczny nie był, można powiedzieć, tak udany jak w zeszłym roku, ponieważ no, aura nas nie rozpieszczała, przez co właśnie tych turystów u nas nie było, wyciąg no niestety nie chodził. Ale jeżeli chodzi o okres już noworoczny, to jak najbardziej mieliśmy tutaj Sylwester na stoku. No i ludzi nam dość dopisało, także było całkiem nieźle.
A goście ze wschodniej granicy pewnie nie dopisali tak jak kiedyś, ale trochę ich było.
Tak, goście za wschodniej granicy spotkaliśmy bardzo dużo Białorusinów. Niestety z Rosji bardzo mało klientów było, ale za wschodniej granicy można powiedzieć, że dość sporo ludzi przyjechało.
Ja dzisiaj spróbuję pojeździć porą wieczorową od 17 do 21. Jest taki karnet za 35 zł i przy mniejszej już frekwencji narciarzy i snowboardzistów można sobie spokojnie, no i co najważniejsze, bezpiecznie pośmigać. Ja tak zamierzam dzisiaj zrobić. Zostanę tutaj, żeby zobaczyć, jak wyglądają trasy na Soszowie już oświetlane porą wieczorową. Jak zimno. Pojeżdżone na Soszowie. Kilka godzin czuję w nogach, czuję w rękach. Teraz czas na ciepłą strawę w karczmie na Polanie Soszów, no i należny odpoczynek.
Życzę panom bardzo smacznego.
O, jaka wspaniała kiełbaska. Dziękuję bardzo.
Proszę uprzejmie. Na zdrówko.
Bardzo dziękuję. Dziękuję. Ogrzany, najedzony, od razu inaczej. Można rozpocząć wieczorną część jazdy na Soszowie, a więc w drogę.
Na ogół jeździmy w ciągu dnia, ale jazda przy oświetlonych trasach to naprawdę jest coś wspaniałego. Rzadko tego doznaję, ale polecam. Jazda o godzinie 19, 20, 21, nawet do zamknięcia stacji narciarskich. To jest coś przyjemnego, prawie nikogo nie ma. Można sobie bezpiecznie pojeździć. A prawdę mówiąc, tyle samo widać, co za dnia. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa. Proszę bardzo. Na niemal pustych stokach można sobie tak poszaleć. Na Jaworzynie Krynickiej w Beskidzie Sądeckim panują wciąż dobre warunki narciarskie. Tu z wysokości ponad 1100 metrów można zjeżdżać trasami 1, 2, 2A, 3 i 6. Pod deskami do pół metra śniegu, a na sztuczne naśnieżanie czekają kolejne trasy zjazdowe. Na szczyt Jaworzyny można wjechać kolejką gondolową. Działają też inne wyciągi, 4 orczyki i 2 wyciągi krzesełkowe. Od początku stycznia pogoda jest bardzo dynamiczna. Często opady śniegu, śniegu z deszczem i samego deszczu, a dodatkowo wieje silny i porywisty wiatr. Jutro, na rozpoczęcie weekendu, aura będzie sprzyjać narciarzom i snowboardzistom. Zachmurzenie ma być umiarkowane i małe z dużą ilością słońca. Padać nie powinno, a temperatura plusowa do 3 stopni na wysokości 800 metrów i do 5 stopni w dolinach. Plusowa temperatura, aczkolwiek zwiastuje nam odwilż, to jeszcze nie jest najgorsze, co może się w górach zdarzyć. Najgorszy jest ciepły, padający deszcz, który może wymyć cały śnieg.